W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu szokujące, ale prawdziwe słowa posła PiSu, który z mównicy sejmowej dosłownie zmieszał z błotem Michała Kołodziejczaka przy obecności całej sali sejmowej i na oczach tysięcy ludzi przed ekranami. Z pewnością w tamtym momencie jedyną myślą ministra rolnictwa było zapaść się pod ziemię. Poseł PiS powiedział w sumie to, co uważa zdecydowana większość ludzi, z taką różnicą, że on mógł mu to powiedzieć praktycznie w twarz. Mianowicie Kołodziejczak miał bronić rolników i walczyć o ich sprawy, a zasiadł się wygodnie i nic o nim nie słychać, a tym bardziej nie słychać o jego działaniach. Przytoczę również Państwu ważne słowa Marka Jakubiaka i kilka mocnych starć między posłami prawej i lewej strony. Zapraszam do oglądania.
Ja się nie dowiedziałem, co robi Michał Kołodziejczak, który był kiedyś liderem, wielkim liderem dla rolników. Zostawiłeś ich, Michał. Zostawiłeś ich dla stołka w ministerstwie. Miałeś, chamie, złoty róg, został ci tylko Donald Tusk.
Przystępujemy,
Jeżeli ze stanów magazynowych Wojska Polskiego za pomocą decyzji jednego czy dwóch generałów zostanie spisanych ileś tam czołgów i przekazanych na Ukrainę, to my chcemy to wiedzieć. My chcemy wiedzieć, co wy na Ukrainę przekazujecie, czego nie. Jakkolwiek byście tego nie nazywali. Dzisiaj złom, tak zwane niepotrzebne elementy są sprzedawane przez Agencję Mienia Wojskowego. Na stronach internetowych możecie zobaczyć, co to jest. Ale w tym przypadku jest zachowana poufność i to nas niepokoi. Musimy dbać o naszą własną armię.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, rzeczywiście trwała dyskusja, informacja ministra na temat działań polskiego rządu w zwalczaniu pryszczycy tutaj na terytorium Polski. I w trakcie tej dyskusji nie dowiedzieliśmy się, dlaczego wstrzymaliście import ze Słowacji, z Węgier, ale nie wstrzymaliście tego importu z, od Niemców. Nie dowiedzieliśmy się również tego, dlaczego kontrolujecie te duże przejścia graniczne, ale tych małych już nie kontrolujecie. Nie dowiedzieliśmy się, dlaczego rolnicy muszą społecznie kontrolować te granice i obserwować, co się dzieje na tych punktach granicznych i to od nich wiemy, co tam się dzieje. Ja się nie dowiedziałem, co robi Michał Kołodziejczak, który był kiedyś liderem, wielkim liderem dla rolników. Zostawiłeś ich, Michał. Zostawiłeś ich dla stołka w ministerstwie. Miałeś, chamie, złoty róg, został ci tylko Donald Tusk.
przystępujemy, przystępujemy do głosowania.
Donald Tusk jest ekspertem nie tylko od kłamstwa, od niedotrzymywania obietnic wyborczych, ale również od marnowania polskich szans. Tak było w trakcie węgierskiej prezydencji. Zamiast realizować polski interes w tym czasie, państwo krytykowaliście Węgry, a te Węgry, tak przez was krytykowane, Realizowały swój interes narodowy. I na koniec to Donald Tusk musiał jechać do Budapesztu, ściskać rękę tak znienawidzonego przez was Viktora Orbana, który zorganizował szczyt w Budapeszcie, przyjął deklarację budapesztańską, zrealizował szereg ważnych dla Węgier celów, których nie zrealizuje polska prezydencja. Zero strategii, zero pomysłów, zero ambicji. A Donald Tusk na, facet, na ministra, który jest odpowiedzialny za sprawy europejskie, najął faceta, który, którego głównym sukcesem podczas węgierskiej prezydencji było to, że był D J-em na kampusie Polska i puszczał osiem gwiazdek, promując rosyjską propagandę.
Dziękuję bardzo.
Byliście statystami w trakcie tej prezydencji, dlatego nie możemy zagłosować za poparciem tej informacji. Dziękuję bardzo.
Zamykam dyskusję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, panie posłanki i panowie posłowie. Ja nie mam żadnych wątpliwości, dlaczego pan poseł Szynkowski vel Sęk i cały klub Prawa i Sprawiedliwości, mimo tego, że Węgry odwróciły się plecami do Ukrainy w trakcie swojej prezydencji, mimo tego, że nie zrobiły nic, żeby dbać o bezpieczeństwo granic Unii Europejskiej w trakcie swojej prezydencji, mimo tych wszystkich faktów klub Prawa i Sprawiedliwości i wasi politycy na kolanach przed panem Orbanem klękają i mówią, że wszystko było świetnie. Jest jeden powód. W trakcie tej prezydencji to jest wasze główne rzeczywiście osiągnięcie. Pan Romanowski zwiał przed aresztem w Polsce w związku z bardzo poważnymi oskarżeniami na Węgry i schronił się u pana Orbana. I to jest jedyny powód, dla którego Węgry dzisiaj bronicie, bo liczycie na to samo, kiedy i was spotka i dotknie sprawiedliwość, a taki czas na pewno przyjdzie. Bardzo dziękuję.
Panie pośle, pan się głównie skupia oczywiście na złośliwościach, natomiast czas sprawowania prezydencji Węgier w Radzie Unii Europejskiej to oczywiście to nie był łatwy czas, no bo przypadał na czas zmiany instytucjonalnej i faktycznie samym Węgrom nie pracowało się łatwo, więc trudno mówić o jakichkolwiek sukcesach Węgier. Pan próbował chwalić Węgrów za realizację jakiejś polityki. Ja tych sukcesów nie widzę, może z wyjątkiem tego, że Bułgaria i Rumunia przystąpiły do strefy Schengen. To należy, to należy pochwalić. To, co Polska robiła w czasie prezydencji węgierskiej, przypominam, że to był czas zmiany cyklu instytucjonalnego. I to w czasie prezydencji węgierskiej wynegocjowaliśmy to, że teka budżetowa w Komisji Europejskiej, jedna z najważniejszych tek, przypadła Polsce Piotrowi Serafinowi. Co wy wynegocjowaliście w analogicznym czasie? Janusza Wojciechowskiego, który Zielony Ład przygotował. Przypominam o tym.
Ale my mówiliśmy w czasie prezydencji węgierskiej, mimo że to był trudny czas, o polityce spójności, o uproszczeniach wspólnej polityce rolnej, ale przede wszystkim, przede wszystkim mówiliśmy o tym, co jest strategicznym interesem Polski. O sankcjach, o wspieraniu Ukrainy i o ograniczaniu obecności rosyjskiej w Europie. I jak pan chwali prezydencję węgierską i premiera Orbana w tej Izbie, ja tego po prostu nie mogę zrozumieć. Czy pan pamięta, od czego zaczęła się prezydencja węgierska? Prezydencja węgierska zaczęła się od wizyty Orbana w Moskwie. Wam to pasuje? To jest skandal. Więc skoro chociaż nie pomagacie, nie przeszkadzajcie, ale moglibyście raz coś zrobić dobrego dla Polski. Przypominam, że Węgry blokują dwa miliardy, które mogłaby Polska dostać z E P F-u. Przypominam, że Węgry blokują sankcje. Macie tam swojego podejrzanego, macie tam swoją ekspozyturę. Niech ten człowiek, niech Romanowski, którego tam wysłaliście, którego pan tam wysłał, niech coś zrobi dla Polski, niech przekona Orbana, że sankcje dla Rosji są także w polskim interesie, że pieniądze z E P F-u są także w polskim interesie i wspieranie walczącej Ukrainy jest także w polskim interesie. To, co pan tu zrobił, to jest po prostu wstyd.
Panie marszałku, pan Karol Nawrocki był w powiecie głubczyckim, gdzie odbyło się pierwsze referendum lokalne przeciwko wiatrakom. Takie referendum być może będzie również w powiecie kluczborskim. Jeżeli ta ustawa zostałaby przyjęta, Polskę czeka tsunami referendów lokalnych. Dlatego dzisiaj Karol Nawrocki apeluje o odrzucenie tej fatalnej ustawy, bo Platforma, Donald Tusk, Rafał Trzaskowski chcą stawiać pięćset metrów od domów wiatraki, a my chcemy taniej energii z polskiego węgla, chcemy obniżki cen energii, chcemy tego, żeby E U E T S znieść, a wy chcecie niemieckich wiatraków. Dziękuję.
Pan poseł Paweł Strach.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, transformacja energetyczna jest polską racją stanu. To jest zmiana, rewolucyjna zmiana naszej gospodarki. To jest symboliczne zakończenie epoki węgla i stali, a przejście do gospodarki opartej na wiedzy i nowoczesnych technologiach. Dziś stoimy przed wyborem. Polski wiatr, polskie słońce, polska woda albo biogaz od polskiego rolnika. Wiemy, co wybiera Konfederacja. Ona wybiera ruski gaz, ruską ropę i węgiel od Putina. Co zrobią patrioci na tej sali? Czy patrioci zagłosują za suwerennością Polski, suwerennością gospodarczą, niezależnością od Rosji i Putina, czy zagłosują za wolnością i niezależnością gospodarczą? To jest pytanie o suwerenność, drodzy państwo. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Paweł Kukiz.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, ja chciałem tylko nawiązać tutaj do tej wybitnej troski pana posła Kowalskiego o, to, o Głubczyce i o referendum. Ja chciałem panu przypomnieć, że pan i pańscy koledzy z Suwerennej Polski wspólnie z Platformą zablokowaliście obniżenie progów przy obniżeniu progów y, frekwencyjnych w referendach. I to wyście doprowadzili między innymi do tego, że to referendum się nie udało. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy kolejny dowód na to, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości mają tylko i wyłącznie Prawo i Sprawiedliwość w nazwie swojej partii. Okazuje się, że nie tylko Zbigniew Ziobro ma problemy z odbiorem doręczeń i wezwań od sądów czy komisji śledczej. Na sali siedzi pan poseł Płażyński, który, jak donosi Onet, Sąd Okręgowy w Gdańsku od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli blisko już dwa lata, podejmuje próby rozpoczęcia rozprawy cywilnej z udziałem pana posła Prawa i Sprawiedliwości, pana Kacpra Płażyńskiego. Polityk pozostaje jednak nieuchwytny.
Panie pośle, dziękujemy bardzo.
Panie pośle Płażyński, sami mówiliście, że przecież ci, którzy nie mają nic do ukrycia, którzy są niewinni, nie mają czego się bać.
To wystąpienie jest, to wystąpienie jest nie na temat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku? Jesteśmy w trakcie głosowania.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, Wysoka Izbo. Naprawdę jestem zszokowany, że ktoś tutaj wchodzi na tą scenę, bo tak to należy nazwać, i robi aferę tam, gdzie nie ma afery. To, że Wyborcza pisze bzdury, to naprawdę ze wszystkich stron tej sali państwo powinni o tym doskonale wiedzieć. Tak, czekam na proces z marszałkiem Strukiem, bo robił bardzo brzydkie rzeczy we współpracy z Rosją. Robił bardzo brzydkie rzeczy, drodzy państwo. Przeprowadzałem się, sprzedałem mieszkanie. Jest to w oświadczeniach majątkowych. Awizo docierały na inny adres. Naprawdę, wiecie, nie jestem osobą anonimową, jestem posłem, mam biuro w Gdańsku poselskie. Jestem tutaj, adres wiejska. Myślę, że sąd, komornik, który rzekomo miał dostarczyć pozew, chyba wiedzą, gdzie pracuję. Naprawdę, jakby chcieli, to by mnie znaleźli. No tyle państwu powiem. Śmieszna sytuacja i pan, panie pośle, nie wiem nawet jak pan... Nie wiem, przepraszam, przepraszam, przepraszam bardzo, dajcie mi dokończyć, drodzy państwo. Nie wiem nawet, jak pan poseł, który tu przede mną przemawiał, yy, się nazywa, ale, ale, ale szanowny, szanowny panie pośle, no ośmiesza się pan po prostu.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Panie Marszałku, Prawo i Sprawiedliwość kilka miesięcy temu zgłosiło naprawdę bardzo dobry projekt, aby skrócić okres przedawnień zobowiązań podatkowych dla wszystkich podatników z pięciu do trzech lat. Dzisiaj głosujemy projekt Konfederacji, który dotyczy przedsiębiorców, więc dokładnie idzie w kierunku naszego sposobu myślenia. Ale ja chcę powiedzieć, sprawdzam, tak jak mówi Rafał Brzoska, bo to jest projekt deregulacyjny. I panie szanowny marszałku, uprzejma prośba, aby zwrócić uwagę, że pan poseł Tusk, który rzadko tutaj bywa, jego frekwencja to jest czterdzieści siedem procent na głosowaniach, Frekwencja Mateusza Morawieckiego w zeszłej kadencji to było dziewięćdziesiąt procent, a jak już przychodzi, to cały czas rozmawia, gada albo patrzy się w telefon, aby wezwać pana premiera Donalda Tuska, żeby przyszedł tutaj jako, jako poseł, zagłosował przeciwko odrzuceniu tego ważnego projektu. Dziękuję.
Pan poseł Przemysław Wipler.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Powołaliśmy Komisję do spraw deregulacji. Pan premier przytula się do przedsiębiorców, bo jest kampania wyborcza, obiecuje im deregulację, ale chyba dopiero po wyborach. Jak słusznie zwrócił uwagę pan poseł Kowalski, ten, ten projekt, który został złożony przeze mnie, przez klub Konfederacji, to jest projekt w stu procentach zgodny, w stu procentach spójny z jedną z propozycji zespołu Rafała Brzoski i został, powiem wprost, napisany dla nas przez ekspertów, którzy pracują w tej komisji, którzy pracują nad deregulacją. Obiecujecie deregulację polskim przedsiębiorcom, ale po wyborach, a jak Konfederacja składa projekt, który jest w stu procentach spójny tego, czego chcą organizacje pracodawców, czyli w momentach niekontrowersyjnych, gdy organy skarbowe mogłyby absolutnie korzystając ze swoich uprawnień zapewnić interes Skarbu Państwa, chcecie odrzucić w pierwszym czytaniu taki projekt. O co chodzi z tą deregulacją? Pic na wodę, fotomontaż wyborczy, bo jest kampania prezydencka, czy naprawdę chcecie to zrobić?
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!